Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Livid, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Wiedźmin 3. Dobra. Skończyliśmy sobie tu, gdzie ostatnio. Kompletnie nic w grze nie zmieniałem. Mam nadzieję, że teraz troszkę lepiej będzie mnie słychać. W sensie, w ostatnim odcinku troszkę darłem się do mikrofonu. Zobaczymy, jak to wyjdzie tym razem. Okej, mamy tutaj golema.
Mam złe przeczucia.
Ja też, ale...
Zireael nie rozpoznano. Widzimy. Zniszczyć ich
No właśnie.
Po prostu świetnie.
Dobra. Mamy grom, więc... Myślę, że powinien łatwo pójść. Dobra, dawać Quen. Weźmy sobie jaskółkę. O, rany. No to mnie trochę poobijał. Dobra. Weźmy sobie też wodę. Dobra, nieźle idzie. Szczerze, już nie potrzebuję drugiego gromu. Zostawmy go sobie na później. O, rany. Dobra. Kolejną wodę. Jezu, no szarżował mnie. Dobra. No i leży. Czy Keira go oszołomiła? Miałem wrażenie, że w ostatniej...
No i po wszystkim.
O, to
Wiedziałam, że sobie poradzimy.
być może jeden z moich mieczy go oszołomił. Tak. Znaczy konkretnie srebrny, bo w sumie tylko nim walczyłem. Dobra, uzdrówmy się. Serce golema, okej. Podejrzewam, że to jest całkiem potężny składnik.
No, to następnym razem mnie uprzedź.
Nie powinieneś lekceważyć mojej intuicji, Wiedźminie. Na przykład co do ciebie mam bardzo dobre przeczucia. W różnych kwestiach.
Jak Keira flirtuje z Geraltem. To jest tak namacalne, że aż ciężko nie wyczuć jej intencji.
Okej, jest tu całkiem ciemno.
A co zrobisz, kiedy już spotkasz Ciri? Masz jakiś plan?
To zależy od niej.
A wyobrażałeś sobie, jak to będzie? Co ona powie, jak teraz wygląda?
Nie.
Przepraszam, zagalopowałam się. Czasami zapominam, że nie znamy się na tyle, żeby rozmawiać o sprawach osobistych.
Nie martw się, jesteśmy na dobrej drodze.
<laughs> Trochę tak. Nie mogę tego podnieść, cokolwiek tam było. Dobra, gra mi pokazuje, żeby iść tutaj, ale zbadajmy jeszcze tą odnogę. Jest tu dość ciemno, szkoda, że nie mam kota. Nie wiem, jak to będzie wyglądać na YouTubie. O, olej przeciwko istotom magicznym, na pewno się przyda. Buty kawalerzysty. Oraz odwar. Zobaczmy od razu te buty. W ogóle mam tu parę rzeczy. Spodnie są całkiem mocne, ale nieco gorsze od naszych. Spodnie zabójcy. Czy ja podniosłem właśnie buty? Ale nie mam ich tutaj. Dobra, no to nieważne. Być może, że to był... <clears throat> Że to był przepis na buty. Okej. Zapiszmy sobie grę.
No pięknie.
Dobra.
Znowu masz jakieś przeczucia?
Żebyś wiedział.
Okej, mamy gargulca.
Zdychaj!
Jest tu znowu dość ciemno.
Rozśmieszaj.
Teraz nawet ja nie bardzo go widzę. Muszę jak najszybciej sobie wytworzyć kota, bo w takich sytuacjach się on bardzo, ale to bardzo przyda. Okej. Zatruł mnie. Drań. No, odskoczyłem, ale i tak oberwałem. Okej. Dobra, daj dawać quench. Dobra. Idzie nieźle. Zaraz powinien paść. Trochę mocnych ataków. No i mamy go z głowy. Okej, kolejne kamienie różnicznie.
Otwierają się! Chodźmy już.
Trochę materiałów alchemicznych. I jest kolejny problem, bo znowu nie ustawiłem sobie żadnego timera do nagrania i nie wiem, kiedy minie te 20 minut nagrania. O rany. Wiecie co? Zrobię to teraz. I po prostu na czuja skończę ten odcinek. Od tego momentu mierzę czas i myślę, że jak minie 15 minut, to będzie tak mniej więcej w porządku. Nagranie nie trwa na razie zbyt długo, więc Więc powinno być dobrze.
Tam jest teleport.
Aktywujmy go szybko, bo mam wrażenie, że zaraz wyleci na nas następny golem.
To jest pochodnia. Dobra. No dobra, aktywujmy go.
Kolejny symbol jaskółki.
No, udało się. Chodźmy.
Całkiem długa jest ta misja, musicie przyznać.
Patrz, jesteśmy po drugiej stronie mostu. To tu widzieliśmy dziki gon.
Świetnie. Czyli teraz są daleko przed nami. Chodźmy.
Gwella Glan.
No prawdopodobnie tak.
To na pewno robota dzikiego gonu.
Skoro zniszczyli strażników, to zdecydowanie nie przyszli do tego elfa z towarzyską wizytą.
A miałaś jeszcze jakieś wątpliwości?
<laughs> O, cenna uwaga. Leczmy się powoli wodą. Okay, tutaj coś jeszcze mamy. Dobra, tutaj wszystko zeksplorowane. Idźmy zatem dalej.
Zamrozili je, zanim zdążyły ich zaatakować.
No, to jest w stylu dzikiego gonu.
Szaraz! Esaise. Zabarduan. Nirin Yamar. Ran. Szentachwir!
Co to jest?
Białe zimno. Przywołał je czarodziej gonu. Dasz radę zamknąć szczeliny, którymi się przedostaje?
Za daleko! Musimy do nich podejść! Osłonię nas kipielą Demeti Kres! Stań blisko mnie! Darian Anoi! Gotowe! Trzymaj się blisko!
Okej, a więc mamy do czynienia z dzikim gonem.
I jak widać, jest to no, pierwsza chyba dość epicka walka w tej grze.
Wajny kalar!
Chociaż no jeszcze może ta z gryfem była dość epicka.
Musimy pozamykać!
Dobra.
Mam iść?
Ja to zrobię, tylko mnie ochraniaj!
Cały czas dzwoni mi telefon, rany. No. Ludzie potrafią być natrętni. Jestem troszkę rozproszony z tego względu, bo cały czas spoglądam, kto do mnie dzwoni. Dobra, rozprawmy się z dzikim gonem. O, rany, nie! Dobra. Jaskółka. Rany, mocno oberwałem teraz. Puśćmy sobie Quen. Nie mogę wychodzić poza ten obszar. Od razu dostaję wtedy obrażenia. Okej.
On guys, come on up!
Ja nie próbuję zbierać
O, zaczynam wierzyć, że nam się uda.
od tych ogarów składniki. I przez przypadek wypiłem chyba z 5 butelek wody. No, ale to nic. Sądzę, że skończymy sobie już w tym odcinku tą misję. Nie chcę już po prostu przerywać w takim momencie.
Wajny kalar!
Dobra, przygotujmy się na kolejną falę. Okej. Dobra.
On guys, come on up!
Jeszcze tylko jedno.
I zbierzmy od nich składniki. Na pewno się potem przydadzą. Dobra, został ostatni portal. Więc już bliżej do końca niż dalej. Czwarty raz, odkąd zacząłem tą walkę, czwarty raz dzwoni mi telefon. I cały czas dzwoni ta sama osoba.
Wajny kalar!
Sekundę, zrobię cięcie tutaj. Okej, sorry za cięcie. Ale nie chciałem tego dalej nagrywać, bo cały czas rozpraszałby mnie ten telefon. Dobra, a więc kontynuujmy.
Okej, teraz mamy ich całkiem sporą gromadkę. Na szczęście podchodzą pojedynczo. Więc nie są dużym problemem.
Udało się.
No i dobra. Zamknęliśmy ostatni portal, a więc możemy już wyjść z tej osłony.
Keira! Co się dzieje?
Zaraz mi przyjdzie. To wymagało sporo mocy.
Jeśli nie dasz rady iść dalej,
Nie możesz mnie teraz tu zostawić.
nie zostawiłbym cię. <clears throat> Chętnie bym ci powiedział, że możemy tu chwilę zostać i odpocząć.
Wiem, wiem. Musimy iść.
<laughs> Keira nawet w takich momentach potrafi sobie poflirtować.
Zablokowali przejście. Może spróbuję.
Zostaw to mnie.
Okej, nie wiem, ile jeszcze ta misja dokładnie potrwa i nie wiem, ile mam czasu, żeby zakończyć to nagranie. To jest najgorsze. Muszę pamiętać o nastawianiu sobie tego timera, bo z tego, co patrzyłem, nie mogę sobie włączyć w tym programie żadnej zakładki,
Chodźmy, może jeszcze ich dopadniemy.
która umożliwiłaby mi pogląd tego, ile po prostu nagranie trwa. Okej, myślę, że jeszcze mamy trochę czasu. Więc może uda się skończyć to w tym odcinku. Na pewno chciałbym to zrobić, bo na otwartym świecie mogę po prostu sobie coś tam porobić poza nagraniem i poogarniać. Natomiast teraz jest to dość uciążliwe. Okej, idźmy za Keirą.
Dzięki za pomoc. Mieliśmy ciężką przeprawę.
Dobrze, że przyszłam tu z tobą. Nie poradziłbyś sobie beze mnie, prawda? No przyznaj.
W życiu.
Czeka na nas.
<laughs> O rany. Okej, to już jest ostatnia chyba walka w tej misji, z tego co pamiętam. Więc myślę, że skończymy sobie ten quest mimo wszystko. Nawet jeżeli nagranie miałoby być troszkę dłuższe.
Uparty jesteś, Dłan.
Geralt, pomogę ci.
Odsuń się.
Przestań mi mówić, co mam robić!
Ale jesteś paskudny.
Ciekawe, ile wytrzymasz.
Znaczy generalnie to... Jestem ciekawy, ile ty wytrzymasz z Geraltem, no ale... Nawet Dziki Gon nie docenia Wiedźminów, co?
Geralt, patrz! On otwiera przejście!
Oho. Trochę mnie teraz uszkodził. Dobra, mamy uszkodzony miecz, naprawmy go sobie. Płatnerskie, kowalskie, płatnerskie. Czy ja naprawiłem ten drugi miecz? Jak wybierz miejsce? Dobra, zużyłem oba te zestawy. Wiedziałem, że pierwszym naprawiłem sobie stalowy miecz. Nie do końca o to mi chodziło. Dobra. Nie mogę go teraz bić. Więc trzeba się zająć ogarami. Okej, weźmy sobie... No rany, jeszcze w Basteriusz sobie przez przypadek wszedłem. Jest mnóstwo nowych wpisów o nowych postaciach. Pokażę je wam wszystkie w następnym nagraniu. To tak już nawiasem. No i znowu go tknąłem. Dobra, regenerujmy sobie zdrowie cały czas. Nie, nie. Ja mu się chyba regeneruje zdrowie w momencie, kiedy walczę z tymi ogarami. O! Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Jestem mocno ranny. Okej. No. Nie mogę go w ogóle uderzyć. To może... To jest problem, nie wiem czemu. Weźmy sobie art w takim razie. I spróbujmy go najpierw podepchnąć. O rany, nie trafiłem. Dobra, zejdźmy go od tyłu. I teraz. Ładnie. Dobra. Ardem. Dobra. Muszę teraz trzymać zapas życia, bo nie używam Qwenu. Więc jestem podatny na obrażenia. Okej, on się chyba teraz będzie leczył znowu. Weźmy sobie powtórnie Quen. Tak, leczy się. Cała walka może trochę potrwać.
W tym poziomie trudności nie są one takie łatwe. Dobra. To był ostatni? Tak, dobra, nie uleczył się całkowicie. Z tego co pamiętam, ten czas między kolejnymi fazami będzie się teraz wydłużał. Dobra, złapałem już chyba dobry rytm. O, chociaż teraz mnie uderzył. Hej. O, ostatnia wymiana. Dobra.
Bella Glam. Nic nie jest.
A więc padł.
Już zaczynałam się bać.
W końcu padł.
Niepotrzebnie. A teraz rozejrzyjmy się tu.
To mi wygląda na laboratorium elfa.
Kiry Zarger i miecz wojownika dzikiego gonu. Ale ten miecz chyba będzie gorszy od naszego, mi się wydaje. Chociaż nie, jest lepszy. Jest stalowy miecz. Dobra, no to załóżmy go sobie. Nie ma runy, ale tym zajmiemy się już w przyszłym odcinku. Nie chcę teraz przedłużać tego nagrania. Wydaje mi się, że już się zbliża ta 20 minuta. A jeszcze chciałbym tu wszystko przeszukać, zanim stąd wyjdziemy. Okej, składniki alchemiczne tutaj były. Słodki spirytus. Oliwki. Dobra, tu już nic nie ma. Mi się przynajmniej wydaje. Ewentualnie do tej lokacji chyba można wrócić
Larenna.
później, więc ewentualnie jeszcze sobie wszystko przeszukam.
No dobrze, zobaczmy tę wiadomość.
No nie zdążyłem wziąć notatki.
Zireael. To miejsce nie jest już bezpieczne. Nie zostawaj tu zbyt długo. Nie ufaj nikomu, a przede wszystkim strzeż się wiedźm z krzywuchowych moczarów. Spróbuj dotrzeć tam, gdzie widzieliśmy się ostatnio.
Tam, gdzie widzieliśmy się ostatnio, niewiele nam to daje. Psia krew!
Może to i lepiej, że nie zostawił dla Ciri jasnej wiadomości, skoro wpadł tu dziki gon. Na pewno uruchomili projekcję.
Przetrząsnęli wszystko, a gdyby mieli więcej czasu, pewnie nie zostałby tu kamień na kamieniu. Ale to nie zmienia faktu, że niczego się nie dowiedzieliśmy, ani o elfie, ani o Ciri.
No cóż, wiemy, że dobrze ją znał, podróżowali razem.
Ciekawe, czemu się rozdzielili.
Może tak było bezpieczniej, skoro elfiego czarodzieja ściga dziki gon.
Wiedźmy z krzywuchowych bagien.
Z krzywuchowych moczarów.
Keira, jeśli coś przede mną ukrywasz.
Ale ja przecież nic...
Dlaczego nie powiedziałaś nic wcześniej? Przecież ci wspomniałem, że Ciri zadarła z jakąś czarownicą.
Nie wiedziałam, że chodzi właśnie o nie. Zresztą gdybym ci o nich opowiedziała, od razu byś tam popędził. A przecież musieliśmy najpierw sprawdzić, czy Ciri nie ma tutaj, prawda? Ale teraz oczywiście wszystko ci powiem.
Teraz, kiedy przeprowadziłem cię bezpiecznie przez jaskinię?
Nie mogę uwierzyć, że tak źle o mnie myślisz. Ty chyba naprawdę masz jakiś uraz do czarodziejek.
Mhm. I nie mam pojęcia, skąd mi się to wzięło.
<laughs> O, rany.
Znasz te wiedźmy?
Nie, nigdy ich nie spotkałam, ale czytałam o nich. W jednej z chat w wiosce znalazłam stary manuskrypt. Była tam mowa o tym, że miejscowe czarownice chodziły czasem na krzywuchowe moczary. Były pośredniczkami między wieśniakami a paniami lasu. Wiedźmy nie tolerują intruzów, ale pomagają miejscowym. Ponoć to one powstrzymały zarazę w Velen.
A ty co o tym myślisz?
Chętnie uznałabym to za bajania starych bab, ale... Kiedy przybyłam do Velen, przez pierwsze kilkanaście dni miałam paskudne koszmary. Coś wzywało mnie na bagna. Pewnej nocy wprowadziłam się w jawny sen i stawiłam temu czoła. Kontakt urwał się natychmiast. Od tamtego czasu cisza.
Okej, a więc dość dziwna sprawa.
Jak do nich trafić?
Bagna są rozległe i niebezpieczne, ale podobno wiedźmy wskazują wieśniakom właściwe ścieżki. Księga każe odszukać kapliczkę na krzywuchowych moczarach, a później iść za śladem słodyczy.
Jaka księga?
Słodyczy?
<laughs> No tak, w Kaer Morhen nie czytają dzieciom bajek do snu. Wszyscy normalni ludzie wiedzą, że wiedźmy mieszkają w chatce z piernika, która stoi na kurzej nóżce.
Będę musiał przekonać się sam.
Weź tę księgę i przeczytaj ją. Ja naprawdę wierzę, że znajdziesz Ciri.
Jestem ciekawy, gdzie Keira schowała tą księgę.
No dobrze, to na początek rozejrzyjmy się za jakimś wyjściem.
Dobry pomysł.
Dobra, kompletnie zapomniałem, że przecież Keira też ma swój powód, żeby tutaj być.
Po co tu w ogóle przyszliśmy?
A więc to jeszcze nie jest koniec tej misji, tej lokacji. Więc myślę, że teraz sobie przerwiemy nagranie. Przeszukam tylko to pomieszczenie do końca.
Tajemniczy mak zielarz.
Okej, znaleźliśmy olej przeciwko drakonidom. To też się na pewno przyda.
Co to jest?
Eliksir, który dostał ode mnie. Wygląda na to, że mu się przydał.
Jak tylko wyjdziemy z tej lokacji, porobię sobie te nowe oleje.
Na pewno się one przydadzą. Tutaj jeszcze mamy jakieś notatki.
Musiał sam spalić te notatki. Dziki Gon nie byłby aż tak dokładny.
Czyli domyślał się, że go szukają.
Prawda, tutaj jeszcze mieliśmy po białym zimnie. Od razu wam to pokażę. Jest to część questu fabularnego. Hej, przeczytajcie to sobie, ja to zrobię już poza nagraniem. Dobra, chyba przeszukaliśmy tutaj wszystko. A więc na dzisiaj skończymy sobie to nagranie. No nie udało mi się niestety skończyć całej misji. No szkoda. Ale to nic, zrobimy to w przyszłym odcinku. Dobra, to tyle na dzisiaj. Jeśli wam się podobało, zostawcie oczywiście łapkę w górę. I do zobaczenia. Trzymajcie się i do następnego odcinka.